Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj hmm, chciałabym porozmawiać na taki temat, który hmm, tutaj zadawały mi Panie pytania, bo mówiłam o, hmm, o tej chemioterapii, o tym, jakie, hmm, jak to jest, że są, hmm, jest chemioterapia na przykład do podania, znaczy jest lek, a jest niezatwierdzony przez Narodowy Fundusz Zdrowia i nie może być podana w szpitalu. Jedynie ktoś może sobie na własną rękę to powiedzmy kupić i, i taki lek po prostu może być podany. I ktoś mnie właśnie zadał to takie pytanie, bardzo, bardzo trafne pytanie. Co mają zrobić osoby, których nie stać na zapłacenie dwadzieścia dwa tysiące czy, czy, czy dwanaście tysięcy, zależy jaki to jest, jaka to jest ampułka, do jakiego leku. Jeżeli ta, za jedną ampułkę, którą wykorzystuje się do jednego cyklu, a takich cykli zazwyczaj panie mają od sześciu do dwunastu lub do piętnastu, a czasami nawet i jeszcze potem jest to powielane, więc możecie sobie policzyć, jakie to są bardzo duże pieniądze. I widzicie, to wszystko zależy od naszego państwa. Jeżeli w momencie, kiedy ja trafiłam na onkologię, było jeszcze tak, że właśnie lek nie był wprowadzony. I um, oni starają się, oni piszą, oni dyskutują, znaczy lekarze, to nie jest wina lekarza, że lekarz wam nie poda, bo po prostu on nie ma jak wam podać, bo on nie ma tego leku. I yy, znaczy lek jest dostępny, ale, ale yy, nie jest zatwierdzony i, i no, dopiero jak zostanie zatwierdzony, oni go kupują i dopiero go, go podają. I widzicie, i to jest, tak to wygląda u nas w państwie, zamiast dać pieniądze właśnie na, na służbę zdrowia, na onkologię konkretnie, bo tam są takie duże sumy potrzebne do leczenia nie tylko kobiet, ale i mężczyzn, bo na te różne choroby chorują również mężczyźni. I y, zamiast, widzicie, dawać, da, jest dawane na jakieś bzdury, na jakieś bzdety, na jakieś pięć miliardów tu, pięć miliardów tam, na niepotrzebne kompletnie y, y, rzeczy, które gdzieś może nie wiadomo, jak to w ogóle zostanie wszystko spożytkowane. A tam, gdzie jest potrzeba, nie ma tego. Widzicie, Kora walczyła, walczyła o y, dofinansowanie i niestety zmarła i się nie doczekała. I teraz jaka jest sytuacja? No sytuacja jest taka, że ci, którzy, których stać, ale słuchajcie, to nie jest tak, że, że ci, co kupują, to ich stać. Jest tak, że sprzedaje się różne rzeczy. Ja na przykład sprzedałam swój samochód i, i, i I no, nie, nie zawsze jest tak, że, że ma się te pieniądze. To są naprawdę duże pieniądze. I ludzie zbierają po całej rodzinie, od, z całej rodziny, jaką, jaką mają. Ludzie się zrzucają, pomagają. Są fundacje, tam ludzie też się, jest, była jedna dziewczyna, która właśnie miała podany ten lek, bo zapisała się do fundacji i ludzie zebrali się na ten lek. Więc to nie jest, słuchajcie, wcale, to jest naprawdę bardzo trudna sprawa i to jest bardzo duży problem i ja no, współczuję i ja uważam, że to jest po prostu, to jest bandytyzm, że tak się postępuje, że wyrzuca się pieniądze nie tam, gdzie one są potrzebne, tylko na jakieś bzdury, które, z których nie wiadomo, kto korzysta, a ludzie, kobiety, często są to kobiety, które mają malusieńkie dzieci. Była dziewczyna, która była poddana mastektomii piersi i, i ona, słuchajcie, musiała, i ona miała malusieńkie dziecko, maniuńkie dziecko, dopiero co urodzone. Była tam dziewczyna, już wam kiedyś wspominałam, dwudziestoparoletnia, musiała być poddana kategorycznej tej operacji, no to i jeszcze miała jakiś problem i cały czas ten lek jest potrzebny. I to jest właśnie wielki problem. Ja miałam wiele lat temu taką znajomą, która no kiedyś to jeszcze w ogóle nie było takich leków, jakie są teraz. I to wszystko było o wiele trudniej do zdobycia i oni też, słuchajcie, byli bardzo majętni, a mimo to pochłonęło to tak dużo pieniędzy, że oni mieli tam kilka samochodów, oni sprzedali dwa samochody, sprzedali jeden dom. Dobrze, że mieli co sprzedać. Widzicie, jak się ma pewne dobra, to dobrze, że jest co sprzedać. To już jest szczęście, to już jest szczęście. Albo dobrze, że w rodzinie jest ktoś, kto może pomóc, albo dobrze, że fundacja zdąży, zdąży uzbierać i, i kobieta dostanie ten lek. Ale co jest właśnie, kobieta mi zapyta, co kiedy kogoś nie stać, ani nie ma jakichś tam możliwości. No i widzicie, jak się dzieje. Dzieje się tak, że taka osoba umiera. I, i jak tu przekonać rządzących, jakie są priorytety ważności na przekazywanie pieniędzy? Ja to nie mogę sobie darować. Jak można było kilka miliardów podarować na jakieś telewizje, na jakieś, słuchajcie, no po prostu rzeczy naprawdę niepotrzebne. A kobiety, a nie na onkologię, a nie na onkologię. I, i, i nie, byli nieubłagani, byli nieubłagani. Nic ich nie obchodziło, po prostu taka decyzja, rządzący tak podjęli taką decyzję i widzicie, no i co, cóż tu zrobić? No, no, no co, co zrobić w takiej sytuacji? No niestety, ci, co nie dostaną leku, po prostu umierają, bo jeżeli nie dostanie się tego leku, to, to no jest, jeżeli dostajecie lek, macie pięćdziesiąt procent wyzdrowienia, a jeżeli go nie dostaniecie, no to macie zero. Więc i to potem jeszcze też zależy od organizmu, zależy, słuchajcie, od jak organizm będzie reagował na ten lek, czy będzie reagował w ogóle. Bo są takie osoby, które dostają <clears throat> te drogie leki, które są powiedzmy już zrefundowane, dostają je, ojejku, ja to jak się ekscytuję, nosa leci. Dostają, <clears throat> leci mi, bo ja mam od tej właśnie, od tego leku teraz co biorę jest takie, tak. I, <clears throat> i yy, co ja mówiłam, ci się wybiłam tym katarem. Nie katarem, to nie jest katar, tylko taka woda z nosa leci. Yy, I, i, te, i osoby po prostu, po prostu umierają. Więc yy, tak to wygląda. No niestety, tak to u nas w naszym kraju wygląda. I, i, i co zaradzić? No co zaradzić? No zaradzić jedynie, nie wiem, monitować i, i po prostu dotrzeć do, do tych pustych głów, które decydują o tym, żeby, żeby kilka miliardów dać nie na onkologię, tylko na jakieś, na jakieś bzdury. A przecież były te pieniądze w państwie, skoro zostały przekazane na, na jakąś tam telewizję, w ogóle nic nie wartą zresztą, bardzo taką stronniczą, to y, przecież można było dać na onkologię. Wiecie, nikomu się złego nie życzę, ale naprawdę ktoś, kto tak postępuje, ja nie wiem, jak, jaka to, ja też nie rozumiem, jaka to jest sprawiedliwość. Ja napisałam tej osobie, że to jest wielka niesprawiedliwość, bo ja uważam, że to jest wielka niesprawiedliwość. Dlaczego bogaci mogą wyzdrowieć, a biedniejsi nie? I przecież to powinno być, choroba dotyka wszystkich, nie tylko bogatych, których stać na, na, na leczenie, tylko wszystkich. I, i ludzie są w różnych sytuacjach życiowych. Jedni w średnich i drudzy w lepszych, jedni w bardzo dobrych, a inni w tragicznych. I są tragiczne sytuacje, są małe dzieci, są, są to młode osoby. Naprawdę to, ja nie mówię, że, że jak jest starsza osoba, że ona może, może chorować, może umrzeć. Nie. Też powinna być leczona. Ja przecież też nie jestem młodziutka, już nie mam maluńkich dzieci, a no każdy chce żyć. I widzicie, i taka, taka jest, taka jest tutaj sprawiedliwość u nas. I jedyne co, jedyne co, no to można po prostu monitować, monitować, monitować i, i, i prosić, znaczy nawet nie prosić, to trzeba po prostu wbić do głowy i nalać oleju tym, tym pustym głowom. Po prostu trzeba wziąć, słuchajcie, wybić im dziurę w mózgu, wziąć taki lejek i nalać im tej oliwy do głowy. Bo to jest coś niesamowitego, jak można takie decyzje podejmować, jak taki człowiek, słuchajcie, później normalnie żyje i funkcjonuje, jak, jak jego sumienie mu nie, jak jego sumienie nie dręczy go, że on lekką rączką pieniądze, to nasze pieniądze, bo te pieniądze państwa to są nasze pieniądze, zostały przekazane na jakieś bzdety, na jakieś telewizję, w ogóle nie wiadomo po co i na co, a, a, a na onkologii Na onkologię nie, tylko jakieś tam ochłapy. A to wszystko, największe pieniądze powinny iść właśnie na zdrowie, bo jeden z drugim człowieku możesz zachorować. I, i, i może się tak okazać, że, że się los wtedy odwróci i naprawdę, naprawdę y, y, to jest bardzo, bardzo poważna sprawa i ciężka sprawa i trudna i, i uważam, że bardzo, bardzo niesprawiedliwa. I tak to widzicie wygląda. Ja tu y, zrobiłam wam y, y, ostatni filmik, y, <laughs> napisałam, że to jest y, przez, y, że jedziemy do, do, do Rzymu, y, o Jezus, co ja mówię, do Warszawy przez Rzym. <laughs> Takie powiedzenie jest, dlatego że ja y, po prostu nie mogłam normalnie, tak jak nagrywam wam teraz, i załączyć filmiku, ponieważ miałam zdjęcia i chciałam te zdjęcia załączyć, ale tak jak Wam już tam napisałam we wstępie, w opisie, że jeżeli jest powyżej dwóch tych M B M-ów czy B M-ów, już zapomniałam, jak się tam nazywa, to, to, to trzeba zmniejszyć, a ja nie wiedziałam, jak to zmniejszyć, no więc zrobiłam dookoła, słuchajcie, pojechałam, jak to się mówi w tym przysłowiu, i z komputera nagram, także jakość nie jest za dobra, przepraszam Was za tą jakość, ale widzicie, ja <laughs> jestem zadowolona. Nagrałam bezpośrednio w tym samym dniu, nagrałam, zdjęcia są, są i zobaczymy, co będzie dalej. Może być pozytywnie, może być negatywnie, no będziemy, będziemy się, będę się starać, wszyscy tutaj, moja rodzina będzie się starać, pomagają mi bardzo i zobaczymy, czy coś się, czy coś się tutaj ugra z tego, co, co ja chciałabym i, i życzyłabym sobie, żeby, żeby teraz pójść właśnie tą taką inną troszeczkę drogą, która dla mnie jest bardziej korzystna i, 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 i taka, no bym powiedziała, no nawet zadowalająca. Ale zobaczymy. Ja tu niektórzy <laughs> mówią, że ja tak ogólnikowo mówię, mówię, dlatego że słuchajcie, ja jeżeli przyjdzie na to czas, ja będę gotowa, żeby powiedzieć wszystko od A do Z, to ja to zrobię. Ja to zrobię. I będziecie mieć piękny filmik, cały taki, no będzie, będzie wszystko od A do Z. Wiecie co, muszę tutaj, muszę tutaj, bo mi jakieś wiadomości przychodzą. Zaraz, o, już mi uciekły. Nie wiem, czy to tutaj, ale chyba obraz się nie, nie zepsuł. Taki filmiczek chciałabym dzisiaj króciutki z Wami zrobić. Jest niedzielka, na pewno jesteście ze swoimi rodzinami. Wyjdźcie sobie na spacer, bo to wiecie, spacer, o matko, spada mi cały czas, wiecie, to ramionczko. Muszę go tutaj chyba zaczepić właśnie za staniczek. O, i nie będzie mi spadał. I yy, <clears throat> muszę otworzyć okno, aż się duszno mi zrobiło. <laughs> Jezu, ja po prostu już wiecie co.
Aż mi się duszno zrobiło. <clears throat> I moi kochani, pozdrawiam was, was serdecznie, pozdrawiam was serdecznie. <clears throat> Matko, nie, nie mogę się tutaj ułożyć, ale wiecie, taka bluzeczka jest ciężka, właśnie spadają mi te ramionczka, bo ja w ogóle, wiecie, ja zeszczuplałam mocno, ja y, nawet właśnie jak byłam tu na tę wizytę, to pan doktor powiedział, że lepiej by było, jakbym była trochę grubsza. No i słuchajcie, już wczoraj się na kolację specjalnie objadłam, żeby trochę, ale jak ja mam tą nadczynność y, taką już zaawansowaną, to u mnie raczej, wiecie, raczej nie będzie y, y, takiej poprawy, jeżeli chodzi o jeżeli chodzi o, o tuszę. Po prostu ja, no, no trudno mnie będzie, będzie, będzie przytyć. <laughs> I ktoś powiedział tam, że, że powinnam same słodycze jeść, a ja znowu, ja nie lubię słodyczy. Jak ja bym je lubiła, widzicie, to wtedy bym sobie, bym sobie poradziła i bym sobie po prostu je, no, jakoś nagminnie jadła, bo miałabym z tego przyjemność, ale ja, ja jakoś nie przypadam właśnie za słodyczami. Tak jakoś się to ułożyło, że nie przypadam za słodyczami. I I słodycze nie są jakoś tak mnie do życia potrzebne. Taki króciutki chyba filmik. Coś jeszcze chciałam Wam powiedzieć. Wiecie, jak włączałam telefon i, i teraz, teraz właśnie zapomniałam. Co ja chciałam takiego? Chciałam poruszyć jeszcze, jeszcze jeden temat, ale nic, to mi się przypomni w innym filmiku. To Wam inny filmik wtedy, wtedy nagram. I, i słuchajcie, zobaczymy, co będzie dalej. No ja się, ja się tutaj, tak jak Wam powiedziałam, staram, działam. Dziękuję za wsparcie, dziękuję za takiego motorka, że mnie tak tam podkręcacie, żeby iść do przodu, żeby nie, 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 żeby, żeby się nie zatrzymywać, żeby, żeby mieć jeszcze siłę, mieć, mieć pęd do, do, do pójścia do przodu. Także pozdrawiam Was. Nie wiem, ile ten filmik tam, o, chyba strasznie króciutki dzisiaj będzie ten filmiczek, ale, ale już tak jakoś mi nie przychodzi teraz. Nieraz mi tak, wiecie, nasuwają się tematy i wtedy mówię, mówię z jednego tematu przechodzę na drugi, a, a no co wam jeszcze powiem? No, klinik tych doktora Szczyta jest dużo, bo różne kobiety mogą mieć różne, różne, różne potrzeby pójścia do tej kliniki. Także możecie sobie znaleźć to wszystko, wygooglować, to wszystko sobie możecie sprawdzić. I takie, ja byłam w tej klinice Jak Wam tam sfilmowałam, ona jest tak troszeczkę jakby poza centrum i jest mały parking, tam Wam można samochodzik zostawić, widzieliście wszystko ładnie na, na filmiku. I bardzo przyjemna, przyjemna, przyjemna klinika. Bardzo mili ludzie, bardzo miły pan doktor, wszyscy naprawdę bardzo sympatyczni i tacy chętni do, do wyjaśnienia, do wysłuchania, do, do pomocy, no profesjonalizm na, na wysokim poziomie. Także jestem zadowolona z tej wizyty yy, i nie chciałam, widzicie, nagrywać filmiku takiego całego, dlatego że yy, nie, byłam tam pierwszy raz w życiu i ja nie mogłam, nie mogę tak, wiecie, wparować i sobie filmować, więc nie chciałam po prostu nadużywać uprzejmości. Jak już będę drugi raz, to wtedy już, już tak wiecie, już wtedy się człowiek zaznajamia, już was witają, już wiedzą, że tam byliście. A pierwszy raz to tak nie wypada, żeby tak wparować i no, oczywiście zapytałabym o zezwolenie, ale nie chciałam ich stawiać w takiej mm, sytuacji trudnej, więc tylko porobiłam te zdjęcia, właściwie nawet nie ja, tylko, tylko moja ukochana osoba mi porobiła zdjęcia i, i potem ja mówię, o, jakie fajne, to ja je załączę. No i tym sposobem się urodził taki filmik, żeby, żebyście mieli właśnie chociaż tą wzmiankę i tą jakieś to, że, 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 że byłam, że było, że, że się coś zaczęło i potem będziemy to kontynuować i zobaczę, może następnym razem zrobię, już po prostu poproszę o zezwolenie i, i pokażę Wam, może niektórzy są ciekawi, jak to wygląda. Warto, wiecie, ja to w ogóle lubię, ja zawsze jak gdziekolwiek szłam pierwszy raz, to zawsze wolałam to wcześniej gdzieś zobaczyć. I, i może niektórzy właśnie też chcą się tak oswoić, zobaczyć, jak to, jak to jest, jak to wygląda, jak to y, wszystko się tam prezentuje. I wtedy już, już są tacy może bardziej y, pewni siebie, chociaż mnie tam pewności nie brakuje, ale, mm, ale tak zrobiłam dla Was taki filmik, jak umiałam. Nie jest to najlepszy, jest jakość tragiczna, bo jak Wam mówiłam, filmowałam z ekranu, <laughs> więc... Ale sobie jakoś poradziłam. Teraz, wiecie, jakaś sytuacja, jest ten COVID i trudno w ogóle się tak pospotykać i poprosić o jakieś, jakieś pomoc czy coś, bo to, bo to teraz ciężko jest z tym wszystkim. No więc jeżeli byście, byście są kobiety na przykład, które sobie korzystają z kliniki doktora Szczyta, powiększają sobie na przykład biust. No więc to tam były takie, takie Te implanty są teraz różnego rodzaju. Ja nawet nie wiem, nie powiem Wam, bo ja na ten temat nie rozmawiałam i mnie tam interesowały inne rzeczy, i, ale oczywiście dobierają, są, jest teraz bardzo dużo metod takich, że pierś nie wygląda sztucznie, że jest z własnej tkanki też robiona, także może być metoda, metody mogą być różne. O metodach to zrobię jeszcze osobny filmik i dokładnie Wam wszystko powiem, jak zobaczymy, jak to w ogóle wszystko będzie w moim przypadku i jak to się dalej posunie, co będzie potrzebne do zrobienia, co nie. I, i będę mówić bardziej szczegółowo, ale na tę chwilkę na razie nie mam takich informacji, na razie nic się nie zadziało, na razie nic nie jest postanowione, nic nie jest przy... Wiecie, ja to dopiero jak mam wróbla w garści, dopiero ja o tym wróbelku będę mówić, a na razie jeszcze wróbelek siedzi na dachu, więc niech on sobie tam siedzi, a my go sobie te, teraz tylko oglądamy. I jak wróbelka złapię i będę go miała w garści, to wtedy sobie porozmawiamy. No i to byłoby na, na tyle. Żegnam Was serdecznie, pozdrawiam i do zobaczenia, do usłyszenia.